Bardzo, bardzo serdecznie. Uprzedzam wszystkie pytania. Tak, dzisiaj śmigus dingus, dlatego jestem mokry. Dokładnie. Dokładnie, dlatego właśnie jestem mokry. Dzisiaj jest ze mną ksiądz Mateusz. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, ja nie jestem mokry.
<laughs> Ksiądz Mateusz nie jest mokry.
O, już jestem. Dobra.
Jaka jest księdza zdaniem rola ministranta w Eucharystii?
Wydaje mi się, że bardzo ważna, nawet w dokumentach Kościoła jest napisane, że msza święta nie powinna się odbyć, jeśli nie ma kto do niej posługiwać. Przede wszystkim przygotowanie tej najważniejszej części, czyli liturgii eucharystycznej, to główne zadanie ministranta, przygotowanie ołtarza, darów i posługiwanie podczas tej liturgii. Myślę, że to jest nieocenione i ktoś, kto nie jest ministrantem, nawet sobie nie zdaje sprawy, ile może ministrant pomóc nam mszy świętej, a ksiądz zawsze bardzo się cieszy z obecności ministranta. Jeszcze tylko dodam ostatnią rzecz, że nie sposób tutaj nie wspomnieć, ostatnio było całe Triduum Paschalne. Myślę, że gdyby nie było ministrantów, to na pewno ta liturgia byłaby bardzo uboga.
Jeszcze jedno pytanie. Ilu jest ministrantów w księdza parafii?
U mnie w Liskowie, powiem tak, takich, którzy są zapisani, jest dokładnie 40, ale myślę, że takich, którzy są czynni i można na nich polegać, to tyle samo.
Dobrze, dziękuję księdzu bardzo. A wy zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie.
I lejcie go wodą dalej.
<laughs> Cześć!